ósmego września. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy wraz z windą odbiły z rąk okupantów centrum Nowego Jorku. Bojownicy drugiego batalionu zmechanizowanego pięćdziesiątej trzeciej Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy imienia księcia Wołodymyra Monomacha odepchnęli rosyjskich najeźdźców we wsi Nowy Jork w kierunku Torecka. Zostało to ogłoszone na jego kanale Telegram przez autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych DeepState, publikując odpowiednie wideo z następującym komentarzem. Wywiesiliśmy niebiesko-żółtą flagę na windzie w centrum Nowego Jorku, jedziemy do przodu. Z kolei bloger i porucznik wojsk ukraińskich o znaku wywoławczym Alex relacjonował o tym odcinku frontu, co następuje. W kierunku Torecka sytuacja się poprawiła. Odbili całkiem dużą część Nowego Jorku i ustanowili kontrolę ogniową nad resztą osady, która jest pod kontrolą Rosjan. W samym Torecku nie wszystko jest takie fajne, zdarzają się pozytywne momenty, ale nie bez problemów, ale jest dużo lepiej niż na początku ubiegłego miesiąca. Wojska ukraińskie zniszczyły dwie przeprawy pontonowe w Kurszczynie. Bojownicy sił obronnych próbują zniszczyć przeprawy pontonowe rosyjskich okupantów przez rzekę Sejm w obwodzie kurskim Federacji Rosyjskiej. W szczególności ukraińscy obrońcy opublikowali w internecie film pokazujący porażkę dwóch z nich. Film nakręciły bezzałogowe statki powietrzne, których operatorzy dostosowali ataki z broni precyzyjnej, prawdopodobnie wyrzutni rakiet typu HIMARS. Jednocześnie wyraźnie widać, że bezpośrednio trafiony został tylko jeden ponton. W innym przypadku pocisk wpadł do wody i eksplodował w pobliżu, prawdopodobnie uszkadzając przejście. Widać też, że rzeka jest dość wąska i wygodna do przewracania tymczasowych mostów, które w Rosji w zupełności wystarczą do stałego montażu. Niemniej jednak porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy napisał na swoim kanale Telegramu Oficer o pewnych przyjemnych zmianach w Kurszczynie, ale ich nie ogłosił. W kierunku Kurska nie ma dobrych wiadomości ani jednej. Jednak w ogóle orkowie się obudzili i wszystko nie jest takie proste i piękne, ponieważ okopali się i zwiększyli liczbę kierowanych bomb powietrznych. Bojownicy dwudziestej ósmej Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli siedem jednostek artylerii okupantów. Zwiadowcy powietrzni dwudziestej ósmej Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy, nazwanej na cześć rycerzy zimowej kampanii, wzięli bezpośredni udział w zniszczeniu lub uszkodzeniu ośmiu tłustych celów rosyjskich okupantów na pozycjach strzeleckich. Mianowicie Dwa samobieżne moździerze dwa S cztery Tulipan, dwie samobieżne instalacje artyleryjskie dwa S pięć Hiacynt S, wielorakietowy system wyrzutni rakiet B M dwadzieścia jeden Grad oraz bojowy wóz piechoty B M P dwa. Dział Public Relations jednostki ogłosił to na swojej stronie w serwisie społecznościowym Facebook oraz na swoim kanale Telegram, publikując odpowiedni film. Do klipu zmontowano materiał filmowy wykonany przez duży bezzałogowy statek powietrzny, którego operatorzy odnaleźli w W cele i skorygowali trafienia w nie przez załogę jednej znanej instalacji. Prawdopodobnie chodzi o system strzelania salwą rakietową typu HIMARS. Szefowie wywiadów U S A i Wielkiej Brytanii skomentowali operację Kursk. Szefowie służb wywiadowczych Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii Bill Burns i Richard Moore uważają, że działalność ukraińskich sił zbrojnych w obwodzie kurskim w Rosji wzbudziła wątpliwości wśród rosyjskiej elity. Szefowie agencji wywiadowczych powiedzieli to na jednym wydarzeniu. Tym samym dyrektor amerykańskiego banku centralnego Burns stwierdził, że operacja kurska była znaczącym osiągnięciem taktycznym, które podniosło ducha walki Ukraińców i obnażyło słabości Rosji. To zrodziło pytania wśród całej rosyjskiej elity o to, do czego to wszystko doprowadzi, powiedział. Przypomnijmy, że dwa dni temu sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg stwierdził, że Ukraina osiągnęła dużo podczas operacji w obwodzie kurskim. Jednocześnie zdaniem Stoltenberga trudno powiedzieć, jak sytuacja będzie się dalej rozwijać. Tylko Ukraińcy mogą dokonać niezbędnych, trudnych wyborów, na przykład co do tego, gdzie rozmieścić swoje siły i jaki rodzaj wojny jest właściwy w tej sytuacji, powiedział. Według sekretarza generalnego NATO Ukraina ma prawo do samoobrony, w tym przy pomocy rakiet dalekiego zasięgu, które mogą dosięgnąć celów wojskowych na terytorium Rosji. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.